Panowie i panie, jest moja ulubienica Agatka. Guten Morgen.
Guten Morgen.
Widzicie, jaka ona jest kochana? Od razu na mnie czeka. A ja przybyłam do Hoffenheimu, ale tylko przystanek i...
Jakiego Hoffenheimu, Hanoweru.
Hanoweru, przepraszam. I później lecimy do, pa do Wolfsburga, do Paryża. Ja sorry, ja jeszcze śpię. Do Wolfsburga, więc widzimy się w Wolfsburgu, a po drodze zabieramy Marcela. A jakiego Marcela? No to się dowiecie, bo pewnie go znacie. Dojechałam w pewne miejsce, a w jakie już wam pokazuję. Jestem w Wolfsburgu i jest ze mną oczywiście Marcel.
Witam serdecznie.
Poznajecie tego pana? Na pewno.
Cześć, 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 cześć. Siemanko, właśnie lecimy na mecz.
Eee!
Yo!
Hey, grüß euch, na, alles klar?
Ja, lecimy tu.
Lecimy tu! Więc mamy już kumpli i idziemy na boisko, ale mamy za sobą wielkie plecaki.
Tak.
I nie wiemy, czy nas wpuszczą, więc idziemy.
Idziemy zobaczyć pod dymiu, może nas wyrzucą, może nas nie wyrzucą, proszę państwa. Nie wiemy, przekonamy się, zobaczymy. Tutaj mam wszystko, tutaj majtki, skarpetki. No za to mnie raczej nie wyrzucą, chyba że będą śmierdzieć, to może mnie wyrzucą.
To może, może, no. Więc e, idziemy i widzimy się już na stadionie, a tam poznacie kolejne osoby, które też przyjechały na mecz.
Meczyk się zaczął, super wyniczkiem jeden zero.
Tak jest.
I mamy teraz, no już z górki, ale fajnie, fajnie, fajne emocje w ogóle bardzo, bardzo, tak.
Marcel się cieszy, bo lubi bardzo Wolfsburg drużynę i on jest mega zadowolony.
Nie, ja tu dla Kamińskiego jestem, tylko i wyłącznie.
Tak, ale jesteś fanem ukrytym Wolfsburga od dziecka.
Tak, ale super. Oczywiście, że tak.
A ja się spóźniłam i nie widziałam.
Coś musiałam po nią wyjść. Miałam spieprzony, yy, spieprzone dziesięć minut gry.
Tak było.
No, więc my oglądamy dalej i mamy nadzieję, że Kamyk strzeli bramkę, bo, bo musi strzelić po prostu.
Musi, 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 zdecydowanie.
Dla nas, żebyśmy byli bardziej szczęśliwi i zadowoleni.
I dla kuponów.
To się wytnie.
Nope.
Dajesz, Kamyk, jeszcze ty.
Wiatr, wiatr.
Uwaga, kochani, kolejna osoba, która idzie, to jest oczywiście Kacper Kieskowski. Kacper!
Witam bardzo serdecznie. Co to za nagrywanie?
Ej, ty jesteś wierny kibic, co? Ale pasek jest! Agata się nie chciała dzielić.
Tak, bo dostałam w prezencie, a chcą ode mnie wydębić makaronik. Coś. Te, tych nie, ale te mo.
Tego czerwonego,
Nie. Tak.
czyli tego.
Nie.
Czyli tego.
No i?
I?
Dobre? A
Zarobiste.
Dobre?
ty którego chcesz?
Test smaku, dawaj Agacia. Ewelinka wie co dobre i co dobre. Dobre, nie?
Dobre, nie?
Ale dialog. Ja tylko tak.
Dobre, nie? Dobre, nie?
Dobre.
Dobre, nie?
Test smaku. Sobie? Ale miękkie.
Jaki dobry?
Dobre, nie? Dobre, nie?
Dobre.
Dobre, nie?
Weź sobie jeszcze jednego. Czemu? No, mam nadzieję, będę No, na pewno.
On się boi! On się boi! Na pewno! Polecajka.
Został jeden.
Wasze zdrówko, widzowie.
Mamy tora!
Adding the finish to Felix Nmecha's.
Uwaga, proszę Państwa, rzut karny dla Wolfsburga. pięć zero, szansa na szóstą bramkę.
sześć zero, deklasacja! Pięknie!
Kule!
Króle ciężkie!
Kule!
Ciężkie kule!
Zakończył się mecz sześć zero, więc zostawcie łapkę w górę, komentarz na dole i gratulacje dla Kamyka, bo to był bardzo dobry mecz Wolfsburga. Jazda.
W sensie jesteśmy na kolacyjce i e, wczoraj stawiałem kupon przed meczem e, z Wolfsburgiem i moi drodzy, siadło. Tak jest, więc cały tripek e, do Wolfsburga się zwrócił, także fajnie, cieszę się.
Napiszcie w komentarzach gratulacje, Marcel. W ogóle patrzcie, co on tu miał, nie?
<laughs>
Całą karafkę wina.
E, piwo zero, piwo zero, a tutaj była woda.
Napiszcie w komentarzu, czy on kłamie, czy nie. Zbliżenie, zoom. Jest oczywiście Ewa, Siurka, jest Agacia, Armacia. Ogólnie, słuchajcie, my mamy ludzi od kupowania biletów, więc my stoimy, tutaj jest jeden człowiek od kupowania, tam jest drugi człowiek, a tutaj jest Marcel i my czekamy tylko na gotowe, więc skończył nam się pobyt w Wolfsburgu, było
A tu drugi. A my czekamy. Tak jest.
Ja ci kupię gdzie indziej bilet.
fajnie. Nie, do tego mi kup, do...
Do Hana, do Hana.
Do, i jak to było do Ham...
Hoffem.
Hoffenheim. Do Hoffenheim. Ogólnie widzowie, coś się stało z moim głosem i jest przypał trochę.
No generalnie Ewelina przez te ostatnie dwa dni ciągle piła alkohol.
Tak, ciągle pijam alkohol.
Nie ma za co.
Ty przyjechałeś wtedy?
Miło było poznać też, Agacia.
No. <laughs>
Mm. Trzymaj się.
Trzymajcie się, dobrej drogi, jutro dobrego lotu.
Trzymaj się. Widzowie, dotarliśmy z Marcelem do naszego hotelu już i zapraszam was do naszego pokoju, do room touru.
Wchodzicie i jest takie lustro. Tutaj są ciuchy Marcela, nieważne, jest kosz. Jest jedno łóżko, nie za duże, nie za małe. Ale tutaj coś się podoba, są schody. Uwaga, są takie okulary. A po schodach są moje ciuchy. Tu jest, wyobraźcie sobie, prysznic. A tutaj jest moje łóżko. I jest taka siatka, żebym sobie nie wypadła. Więc ja sobie tu już leżę. Nie? A tutaj se... se kąpiesz na przykład nogę, nie? Wiesz jak jest, nie? Jak ktoś jedzie na jeden, dwa dni i chce tylko przekimać tutaj, to spoko. Płaciłam chyba za to czterdzieści euro albo trzydzieści sześć. Polecam serdecznie. A ogólnie idziecie tam jeszcze do recepcji takiej i możecie sobie wziąć za darmożkę napić się kawy z ekspresu, za darmożkę napić się wody i macie też automacik z różnymi rzeczami, przekąskami, słodyczami, ale oczywiście musicie już za to płacić. Kibelek jest na zewnątrz, więc fajnie. Polecajka jak coś. Po prostu króle tu mieszkają, króle.
Hejo, idę do kibelka jeszcze raz.
I idziemy spać, co?
Ostatni. Potem jak w sumie będziemy się ostatni raz żegnać później.
Tak! Ja z tym głosem.
Ale spokojnie, to nie ostatni raz, bo za niedługo się widzimy, mam nadzieję.
Tak, ja też.
Gdzież kiedy, ale wy się dowiecie z czasem, także subskrybujcie kanał po więcej.
Tak jest.
Żeby się dowiedzieć, jakie fajne rzeczy się będą działy, a będą się działy.
Ja już jestem w Paryżu, w Charles de Gaulle, czekam na Ubera i jadę do domu. A wy zostawcie łapkę w górę, komentarz tam na dole i wyczekujcie kolejnych. Cześć!